Chow Chow to rasa psa, która zachwyca swoim lwim wyglądem i niezależnym charakterem. Pierwszy fakt. Język Chow Chow ma unikalny, niebiesko-czarny kolor. To cecha, którą dzielą tylko z jedną inną rasą na świecie, co czyni je wyjątkowymi. Drugi fakt. Te psy pochodzą z Chin, gdzie były cenione jako psy stróżujące, myśliwskie, a nawet świątynne, pełniąc ważne funkcje w różnych aspektach życia. Trzeci fakt. Chow Chow mają gęstą, podwójną sierść, która doskonale chroni je przed zimnem, ale wymaga regularnej i starannej pielęgnacji, by zapobiec kołtunieniu i utrzymać zdrową skórę. Czwarty fakt. Są znane ze swojego niezależnego usposobienia. Nie zawsze są wylewne, lecz wobec opiekuna potrafią być niezwykle lojalne i oddane. Piąty fakt. Ich charakterystyczny wygląd przypominający lwa sprawia, że często nazywane są lwiemi psami, co podkreśla ich majestatyczną prezencję. Chow Chow to nie tylko piękny wygląd, ale także unikalna osobowość, która wymaga cierpliwości, konsekwencji i odpowiedzialności ze strony właściciela, by zapewnić im szczęśliwe i zdrowe życie.